Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła to nasze szczególne skierowanie myśli i serca w kierunku stolicy Piotrowej, w kierunku papieża Leona. Jaka nauka dzisiaj dla nas płynie z tego święta, z tej uroczystości, z liturgii słowa? Otóż bardzo często, pewnie nawet coraz częściej słyszy się takie stwierdzenie, określenie, że wierzę w Pana Boga, ale nie wierzę w Kościół. Warto popatrzeć na tą dzisiejszą Ewangelię właśnie w świetle tego owego zarzutu, czy tego owego wierzenia, czy niewierzenia. Otóż najpierw w tej dzisiejszej Ewangelii słyszymy o tym, jak to Jezus dopytuje się, kim ja jestem, za kogo uważają mnie ludzie, za kogo wy mnie uważacie. I wtedy Piotr odpowiada: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Jezus mówi o tym, że to Ojciec Niebieski objawił mu tą prawdę. Ale pytanie, czy on tak rzeczywiście do końca w to wierzył, czy on tak do końca był przekonany o tym, co powiedział. No bo popatrzmy, że za chwilę Ewangelia opowiada nam o tym, jak to Jezus powie o tym, że musi cierpieć, że będzie odrzucony. Mówi o swoim cierpieniu, o swoim prześladowaniu. Wtedy Piotr mówi, no nigdy to nie spadnie na ciebie przecież. Jezus mówi, zejdź mi z oczu, szatanie, bo jesteś mi zawadą. Kiedy Piotr stanie z apostołami w ogrodzie oliwnym, kiedy kohorta przyjdzie po to, aby pojmać Jezusa, Piotr staje, wyciąga miecz i zaczyna walczyć, odcinając słudze najwyższego arcykapłana ucho, a Jezus mówi, nic z tego nie rozumiesz, schowaj miecz do pochwy, i oddaje się w ręce swoich prześladowców. No i w końcu pod krzyżem Piotra już nie ma, a przecież to Jezus był Mesjaszem, Synem Boga żywego, za którego on gotowy był oddać swoje życie. Piotr jest symbolem owego ziemskiego, ludzkiego wymiaru Kościoła, który jest słaby, grzeszny, który jest upadający. I taki właśnie jest Kościół. A to właśnie w ręce ludzi Chrystus oddał władzę. Mówi do Piotra, ty masz klucze, co zwiążesz, będzie związane, co rozwiążesz, będzie rozwiązane. Tobie daję klucze królestwa i to właśnie ty jesteś Piotr, opoka, i na tej opoce zbuduję mój Kościół. To my wszyscy Tworzymy Kościół. To my jesteśmy wszyscy częścią Kościoła, to my go budujemy. I to jest właśnie piękne. Ta nasza słabość, to nasze upadanie, te nasze słabości, to wszystko tak samo jak Chrystus zechciał być w kawałku chleba i przez wieki pozostać w kruchym chlebie z ludźmi, tak samo chciał właśnie zbudować ten kruchy Kościół, ludzki Kościół, ale oparty na Jezusie Chrystusie. I my wszyscy włączeni jesteśmy w boskie życie Chrystusa. Nie bójmy się różnych trudnych momentów, słabości, upadków, także i tych w Kościele, także i tych skandalów, także i tych bolączek Kościoła, ponieważ w tym wszystkim jest Chrystus. W tym wszystkim On nas umacnia, On nas strzeże, a my troszczmy się o jedność i o głęboką wiarę w to, że On jest pośród nas, jest w Kościele swoim. Z Bogiem, do następnego spotkania.